Drodzy i czcigodni bracia w kapłaństwie, z księdzem administratorem, księdzem kanonikiem, dziekanem, a także księdzem kanonikiem, proboszczem katedry wawelskiej i księdzem profesorem. Drodzy siostry i bracia, uczestnicy tej szczególnej uroczystości, jaką jest konsekracja waszego parafialnego kościoła. Wszyscy drodzy memu sercu, siostry i bracia. To czytanie pierwsze z Księgi Nehemiasza ma swoje bardzo wyraźne tło historyczne. Wiąże się ono najpierw to tło z rokiem 586 przed narodzeniem Chrystusa. Oto wojska pogańskie, babilońskie zdobywają Jerozolimę. Niszczą całkowicie to miasto. Burzą świątynię, którą na cześć jedynego najwyższego Boga wzniósł król Salomon. Świątynię wspaniałą, budzącą podziw całego ówczesnego świata. Co więcej, uprowadzają ludzi do niewoli babilońskiej. Po Jerozolimie zostały jedynie ruiny i zgliszcza, zarastające szybko, tak jak to jest typowe dla tamtych bliskowschodnich terenów, zarastające krzewami i drzewami. Jednakże uprowadzony do niewoli lud izraelski nie zapomniał o Bogu. Pamiętał o ojczyźnie, pamiętał o Jerozolimie, tęsknił do chwili, w której dane mu będzie raz jeszcze zgromadzić się i wznosić wspólnie modły na cześć jedynego Boga.
I stał się rzeczywiście cud. Po upływie kilkudziesięciu lat, w roku 538 przed narodzeniem Chrystusa, niemal z dnia na dzień upadło Królestwo Babilońskie. W Mezopotamii zaczęli rządzić Persowie i ich władca Cyrus wkrótce po objęciu władzy wydał edykt, na mocy którego Żydzi mogli powrócić do ojczyzny. Mogli także wznieść na nowo swoją świątynię. Wrócili pośród radości. Śladem tego i jakże wymownym, przejmującym są radosne psalmy ludu, który pośród śpiewów wraca do ojczyzny. Zaczęli odbudowywać Jerozolimę, wznosić swoje domy, ale jak to bywa, często mija pierwotny zapał i zadowoleni z tego, co już mają, z odbudowy domów i pałaców, odsuwają myśl o tym, żeby wznieść świątynię na cześć Boga. Ludzi ogarnia taka bierność, takie zwątpienie. I właśnie w tym trudnym czasie nieoczekiwanie znaleziono pośród ruin świątyni Księgę Prawa Mojżeszowego. Odnalezienie tej księgi wzbudziło i radość, i zdumienie. Ale właśnie wtedy, wykorzystując ten moment, namiestnik Nehemiasz i kapłan pisarz Ezdrasz zwołują cały lud i w miejscu, gdzie znajdowała się świątynia, zaczynają wszystkim czytać Boże Słowo. Niezwykła jest ta postawa ludzi, którzy od samego początku lektury Pisma Świętego chcą słuchać tego słowa jako słowa Bożego, jako słowa skierowanego właśnie do nich. I dlatego Po uwielbieniu Boga wszyscy podnieśli ręce i zaczęli wołać amen, amen, czyli tak jest, niech tak się stanie. A potem padli na twarz przed Bogiem i zaczęli słuchać. Lektura ksiąg mojżeszowych trwała prawie cały dzień, ale ludzie zrozumieli. To przez te słowa przekazane im przez Mojżesza sam Bóg mówi do nich. Nie są sami. Co więcej, przemawiający do nich Bóg budzi w nich pragnienie, żeby jak najszybciej zacząć wznosić na nowo świątynię poświęconą Najwyższemu. I stąd to wielkie wzruszenie, które ogarnęło wszystkich. I wielki płacz, na które Nehemiasz, namiestnik, odpowiedział: nie bądźcie smutni, nie płaczcie. Ten dzień jest poświęcony Panu Bogu waszemu. Radujcie się z tego dnia. Radujcie i świętujcie. I z tego dnia wyjdźcie gotowi do wielkiego trudu budowania świątyni. I rzeczywiście tę świątynię wzniesiono. Nie tak wspaniałą, jak była za czasów Salomona, ale zawsze będącą prawdziwym zwornikiem dla ludu izraelskiego, który gromadził się w Jerozolimie właśnie w tej świątyni, by zwłaszcza podczas wielkich świąt wspólnie oddawać chwałę samemu Bogu. To, co się wydarzyło, ta historia przemiany serc, dotychczas wątpiących, biernych, serc, które zaczęły na nowo bić miłością do Boga i zapałem, by wznieść Jemu świątynię. Ta historia zapewne znajduje swoje przedłużenie pośród was, drodzy siostry i bracia, którzy wspominacie historię pierwszych myśli miejscowej ludności, by tutaj wznieść kościół, a potem tych wszystkich usiłowań, aby doprowadzić to wielkie Boże dzieło do końca. Usiłowań trwających też przynajmniej pół wieku, od lat 70. Historia ta była przypomniana na początku dzisiejszej uroczystości. Jest ta historia niewątpliwie okazją, by wyrazić wielką wdzięczność dla kapłanów, którzy nie bali się myśleć odważnie, z wyobraźnią, z prawdziwie duszpasterskim zatroskaniem, by tutaj wznieść nową świątynię poświęconą Bogu, jako że do Białego Kościoła stąd jest dosyć daleko. Więc wielka wdzięczność dla kapłanów, łącznie od proboszczów Białego Kościoła, którzy rozumieli potrzeby duszpasterskie ludzi tutaj mieszkających. A potem wielka wdzięczność wszystkim świeckim, tym, którzy już odeszli do Boga, jak i tym, którzy żyją i którzy patrzą na ten Kościół jako prawdziwie dzieło własnych serc, umysłów i rąk. Aż po te ostatnie prace związane z upiększeniem Kościoła, prace, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, przygotowujące bezpośrednio do konsekracji tej świątyni. Bardzo Wam, moi drodzy, za to dziękuję. Bardzo dziękuję. A jestem pewien, że sam Bóg, ten, który przenika ludzkie serce i sumienia, który zna zamysły każdej i każdego z nas, potrafi rozpoznać te wszystkie szlachetne idee, Tę serdeczną troskę waszą, by zbudować tutaj dom poświęcony Bogu. Tę waszą szczodrobliwość i ofiarność, dzięki której możemy wszyscy, a zwłaszcza wy, doczekać tej bardzo uroczystej chwili. Ale przecież związanie z Bogiem, wiara w Niego, miłość Mu okazywana i z tej miłości i wiary wypływająca nadzieja mają swoją ogromną historię. Historię, która została przedstawiona w dzisiejszej Ewangelii według świętego Mateusza. Chrystus pyta, za kogo mnie uważacie? Wpierw pytał, co inni o nim sądzą i padły różne odpowiedzi, ale w końcu padło to najważniejsze pytanie, za kogo wy mnie uważacie? Kim ja jestem? I w imieniu wszystkich apostołów odpowiedział Szymon Piotr. Ty jesteś Chrystus, Mesjasz, Syn Boga żywego. Wielokrotnie, kiedy była czytana ta Ewangelia, święty Jan Paweł II podkreślał jeden fakt. Na tym wyznaniu Piotra buduje się Kościół. Jako wielka wspólnota ludzi, wspólnota powiązana tą samą wiarą, tą samą miłością do Boga i drugiego człowieka, tą samą nadzieją na życie wieczne. Nie byłoby, moi drodzy, tych inicjatyw, tych myśli, by zbudować tutaj Kościół, myśli sięgających jeszcze czasów sprzed wybuchu II wojny światowej. Gdyby nie głęboko zakorzeniona wiara ludu Bożego, który tutaj od wieków żył, który miał w sobie tyle siły, by zdążać, zwłaszcza w niedzielę i wielkie święta, do Białego Kościoła, by tam sławić Boga.
Jakże ważną rzeczą jest, moi drodzy, by zwłaszcza dzisiaj, kiedy walec laicyzacji chce także dotknąć polskiej ziemi, kiedy chce nas się odrzeć z największych autorytetów i świętości, łącznie ze świętym Janem Pawłem II Wielkim. Jakże ważną rzeczą jest, by wracać do tego fundamentalnego wyznania świętego Piotra i powtarzać za nim, kiedy myślimy, kiedy zwracamy się do Chrystusa: Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Ten, który przyszedł na świat, ponieważ tak chciał Ojciec, ponieważ tak Ojciec umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Ty jesteś tym Mesjaszem. Ty jesteś tym Synem Bożym, który przez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie otworzył nam niebo. Wiara chrześcijańska, która istnieje na świecie już prawie 2000 lat. Wiara, którąśmy tak żarliwie i pięknie przeżywali w ubiegłym tygodniu podczas Triduum Paschalnego. Ta wiara dzisiaj znajduje pośród nas jakże wspaniałe uwieńczenie. Właśnie pełni wiary, miłości i nadziei powtarzamy dzisiaj za Piotrem. Ty, Chryste, jesteś Mesjaszem, Synem Bożym. Ty nas zbawiłeś przez swoją śmierć i zmartwychwstanie. Ty czekasz na nas, by nas wprowadzić do domu Twego Ojca, bogatego w miłosierdzie. To jest nasza wiara, która jest wyzwaniem dla współczesnego świata. Tak jak była wyzwaniem dla apostołów. Nie bez powodu święty Paweł w swoim pierwszym liście do Koryntian pisał, że Chrystus, ukrzyżowany i zmartwychwstały, jest zgorszeniem dla Żydów. Jest głupstwem, niedorzecznością dla Greków, dla pogan, ale dla nas, którzyśmy uwierzyli. Ten ukrzyżowany i zmartwychwstały Jezus jest naszą mocą i naszą mądrością. Mocą i mądrością, któreśmy otrzymali od samego Boga. I dlatego ilekroć lud Boży gromadzi się na wspólnej modlitwie, przeżywa moc Bożą, która przenika ludzkie serca i umysły. I ilekroć Kościół żyje miłością do Boga i drugiego człowieka, zwłaszcza tę miłość do drugiego objawiając przez najrozmaitsze dzieła caritas, dzieła charytatywne. Wtedy właśnie objawia się także mądrość Boża, która króluje w sercach wiernych. Jeżeli dzisiaj, drodzy siostry i bracia, mogliśmy sięgać pamięcią pierwszych chrztów, które miały tutaj miejsce, pierwszych sakramentów małżeństwa, pierwszych Eucharystii, pierwszych sakramentów udzielanych tutaj, pojednania i pokuty. To właśnie po to, by zrozumieć, żyjemy Bożą mocą i Bożą mądrością. Żyjemy właśnie tymi wspaniałymi łaskami, jakimi obdarzał nas Bóg, bo z tej Bożej mocy i z tej Bożej mądrości zrodził się ten wspaniały budynek, ta świątynia, którą dzisiaj uroczyście przekazujemy jedynemu Bogu. I chcemy tutaj często spotykać się na modlitwie. I pragniemy często słuchać Słowa Bożego, pragnąc, by to Słowo było równie skuteczne jak wtedy, kiedy za czasów Ezdrasza i Nehemiasza doszło do prawdziwego nawrócenia serc i umysłów.
I pragniemy na koniec karmić się tutaj przenajświętszym chlebem eucharystycznym na życie wieczne. Bo ilekroć słuchamy przemawiającego do nas Boga, ilekroć karmimy się Chrystusowym ciałem i krwią, ilekroć z tego słuchania Bożego Słowa i umacniania się Eucharystią rozlewa się w nas i wokół nas miłość do Boga i drugiego człowieka. Tylekroć także możemy doświadczać Bożej mocy i Bożej mądrości. Na przekór tak lichej i niekiedy tak śmiesznej mądrości tego świata. I na przekór tej siły, z której tak dumny jest świat, siły, o której uczy nas historia, jak ona jest słaba, przemijająca i krucha. Natomiast ci, którzy łączą swoje życie z Chrystusem, z Jego Ewangelią, z Jego Eucharystią, którzy budują swoje życie w ustanowionym przez Chrystusa Kościele, ci mają nadzieję życia wiecznego, zbawienia, szczęścia bez granic. I właśnie odnawiając w sobie tę wielką, żarliwą wiarę w Boga, odnawiając w sobie miłość do Niego i pogłębiając nadzieję, jesteśmy uczestnikami tych świętych obrzędów, dzięki którym ten budynek, wzniesiony wysiłkiem waszych serc i umysłów, stanie się w pełni domem Boga. Niech ten dom trwa pośród was. Niech was jednoczy z Bogiem i innymi ludźmi. Niech będzie waszą radością i w pełni uzasadnioną dumą.